Studiujemy na dwóch różnych uczelniach, Mike w Warszawie, ja w Edynburgu. To, co staramy się zrobić, to jest w pewien sposób przeciwstawić się pandemii.
Zaczęliśmy się zastanawiać, ile w ogóle pandemia generuje odpadów. No i wtedy okazało się, że te trzydzieści miliardów maseczek, które wyrzucamy do śmieci na całym świecie miesięcznie, to jest strasznie, strasznie dużo.
Dlatego wpadliśmy na pomysł zrobienia maszyny, która takie zużyte maseczki by przyjmowała, dezynfekowała, a następnie przekształcała w pelet plastikowy, który potem może być użyty do tworzenia jakiejkolwiek plastikowej części.
Przywieźliśmy, no może nie naszą maszynę, ale naszą makietę, e, która bardzo fajnie pokazuje, jak działa e, nasze urządzenie. Pojawiliśmy się na Expo, bo to jest świetne miejsce, żeby łapać kontakty, które nam są w tej chwili bardzo potrzebne. Szukamy inwestora, który pomógłby nam zbudować e, pierwszy prototyp w dużej skali naszego urządzenia.
Przetestowaliśmy maszynę, to znaczy wiemy, że każdy z jej elementów na pewno będzie działał. Myślę, że Expo jest doskonałym miejscem, doskonałą sceną, żeby pokazać nasz projekt.
Zobaczenie na pewno naszej maszyny na ulicach miast byłoby jakimś marzeniem dla nas. Butelki zawsze z nami będą, więc jak już się w końcu pandemia skończy, to jesteśmy w stanie mieć armię maszyn do recyklingu butelek, a nie tylko armię bezużytecznych masecz- maseczkomatów, tak?
Mając jakieś doświadczenia, nie ukrywam, pasję do inżynierii i do znajdywania jakichś kreatywnych rozwiązań. Nie powiedziałbym, że było to jakieś wielkie wyzwanie dla nas. Cały czas towarzyszyła temu e, dobra zabawa.